Zobaczcie, jakie piękne muchomorki znalazłam, jo. Przepiękne, na pewno je wezmę do domu, jo. Moi drodzy, zobaczcie. Muchomorki eleganckie takie, można je jeść, tylko trzeba wiedzieć, jak je jeść, jo. Babka Bronka zaraz wam wszystko objaśni. Ja nie mogę, ile tutaj jest tych fajnych grzybów, ja nie mogę. <laughs> Ja myślałam, że ich nie ma, a tutaj się okazało, że tu ich, ich je pełno. Jo, zobaczcie, moi drodzy, jakie piękne muchomorki babcia Broncia znalazła. <laughs> No, moi drodzy, ale jestem przeszczęśliwa dzisiaj. Elegancko tutaj sobie wszystkie je położę, żebyście widzieli, co ta babcia Broncia dzisiaj znalazła. Jo. Czekaj, ta jeszcze tu przejdę to całe pole. <laughs> O cholera! Chyba przymrozek był, ale to nic. Babcia Broncia zaraz znajdzie jeszcze kilka muchomorków i na pewno wam pokażę, jak to wygląda. O Holender, ale duże są. Ja pierdzielę, ale widzę, że ktoś tu zbierał. Chyba Ukraińcy byli, bo oni też zbierają, moi drodzy, bo oni je suszą, a babcia Broncia będzie na pewno je gotowała i będzie wam pokazywała w niedzielę rano, jak to można przyrządzić takie piękne muchomorki. Jo, moi drodzy, zobaczcie, jakie piękne muchomorki babcia Broncia znalazła. Pozdrawiam z Gdańska, z lasu. Hej, pa! <laughs> Jo!